Miło nam poinformować, że do powiatowego turnieju wiedzy pożarniczej zakwalifikowały się Kuś Justyna i Andrzejewska Maria z Sieradzkiego Jagiellończyka oraz Zwierzek Gabriela i Puławska Paulina z Gimnazjum nr 3. Gratulujemy Paniom. Zapraszam Państwa na spacer po naszym pięknym parku, a towarzyszyć mi będzie Barbara Rogozińska. Czym zajmuje się Centrum Edukacji Ekologicznej?
Centrum Edukacji Ekologicznej jest odpowiedzią na zapotrzebowanie mieszkańców miasta na takie usługi edukacji, czyli bezpłatne zajęcia i inicjatywy związane z ekologią, którym powinno zajmować się samorząd, powinien zajmować się samorząd gminny, a on sobie stworzył taką po prostu jednostkę specjalistyczną, która się tym zajmuje. Zajmuje się również pozyskiwaniem środków na ten cel, bo nie ukrywajmy, że środki na edukację ekologiczną w budżecie gminy są niewielkie, żeby cokolwiek fajnego zrealizować, fajne plany, które mamy. Oczywiście należy te środki pozyskiwać. I centrum zajmuje się głównie pozyskiwaniem środków i realizowaniem kolejnych projektów.
Duże było zapotrzebowanie na powstanie w ogóle samego centrum?
Myślę, że tak. Ja nie uczestniczyłam w samym powstawaniu tej jednostki. Zostałam zatrudniona jak... Wierzę w to, że takie zapotrzebowanie było. Był piękny obiekt, który należało zagospodarować. Obiekt zlokalizowany jest nad brzegami rzeki. Wyjątkowe miejsce i miejsce jak najbardziej odpowiednie do tego, żeby tutaj właśnie edukować ekologicznie.
A proszę powiedzieć, skąd czerpiecie finanse na cele?
Głównie z dotacji Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi, ale co roku udaje nam się pozyskiwać dotacje również z innych źródeł. Ostatnio skorzystaliśmy z dużej dotacji z MSZ-u na taki projekt Tydzień Edukacji Globalnej, który realizowaliśmy w tamtym roku. W tym roku również będziemy aplikować o te środki. Oprócz tego Fundacja Kronenberga, Fundacja Nasza Ziemia są takie miejsca, gdzie można pozyskiwać środki na te cele.
Kto pisze projekty?
No ja piszę projekty, pomysły padają zewsząd, każdy ma coś do powiedzenia, każdy chciałby coś innego.
Szkoły chcą realizować wycieczki. Wycieczki cieszą się największym powodzeniem wśród dzieci, ponieważ dzieci lubią wyjeżdżać, oglądać inne części naszego kraju i próbujemy właśnie z pomocą środków Wojewódzkiego Funduszu organizować wycieczki. Transport jest zdecydowanie najdroższym elementem tych wypadów i myślę, że w ogóle Sieradz jako miasto przoduje, jeśli chodzi o pozyskiwanie pieniędzy z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. W tamtym roku zrealizowaliśmy 40 wycieczek, 2 lata temu więcej. Teraz już nie przychodzi mi do głowy, jaka to była liczba, ale bardzo dużo dzieci skorzystało z tej formy edukacji ekologicznej. W tamtym roku pokazywaliśmy odnawialne źródła energii w naszym otoczeniu. Byliśmy w Bełchatowie, byliśmy w Uniejowie, na elektrowni wodnej w Jeziorsku. W tym roku realizujemy taki projekt, który kierujemy do wszystkich mieszkańców miasta za pośrednictwem naszych lokalnych mediów. Mamy lokalną rozgłośnię radiową, mamy lokalną telewizję kablową i korzystamy z tego, że właśnie takie media u nas są. Poprzez media edukujemy społeczeństwo, nie tylko najmłodszych poprzez zajęcia w szkole, ale również dorosłych. Wymyśliliśmy taki projekt, pomysł padł w gimnazjum numer 3 w Sieradzu, żeby zrealizować film Rodzina Sieradzkich. Film dotyczy losów przeciętnej rodziny, która w naszym mieście funkcjonuje i pokazujemy na przykładzie perypetii tej rodziny, jakie problemy z odpadami spotykają w swoim życiu codziennym. Próbujemy rozwiązywać te ich problemy. No i te problemy rodziny Sieradzkich próbujemy również wciągnąć w to widzów. Zachęcamy widzów do udziału w naszym projekcie, do oglądania naszego serialu poprzez pytania, które zadajemy pod koniec każdego odcinka. I każdy może skorzystać, wysłać SMS i otrzymać nagrodę. Nagrody są dosyć atrakcyjne. Oczywiście też sponsorem jest Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. Można wygrać kije trekkingowe, można wygrać plecaki trekkingowe. W ogóle w naszej działalności popieramy ruch na świeżym powietrzu od samego początku, więc próbujemy zachęcić mieszkańców do wychodzenia z domów, do wychodzenia ze szkół, korzystania z zajęć tutaj w naszym Centrum Edukacji na świeżym powietrzu. Próbujemy zachęcić do spacerów nad rzeką. Rzeka jest naszym tutaj sieradzkim dobrem, chyba jednym z większych. Mało kto wie, jaką rolę odgrywa w życiu miasta i tutaj dzieciom przedstawiamy właśnie w ten sposób rzekę, próbujemy zachęcić, żeby przebywały. Bardzo często spotykamy się z tym, że dzieci nie odwiedzają naszego parku. Pytamy na zajęciach, czy były w parku. Dzieci, które są w pierwszej czy w drugiej klasie podstawówki, twierdzą, że nigdy tutaj w tym parku z rodzicami nie były. Także no to jest to takie naprawdę zastanawiające i próbujemy zachęcić po prostu te zajęcia, żeby tutaj odwiedzały nasz park, odwiedzały brzegi rzeki, bo piękne miejsce na spacery w tym naszym codziennym zagonieniu. Myślę, że od czasu do czasu, chociażby w niedzielę, można by było wybrać się na spacer. Dzisiaj mamy jedno z pierwszych dni takich pogodnych.
Dlatego rozmawiamy również tutaj w parku, żeby promować to miejsce, bo piękne stare drzewa, starodrzew. Nasz park jest jednym z najstarszych parków w Polsce. Też niewiele osób o tym wie. Mamy tutaj pomniki przyrody, mamy ścieżkę edukacyjną, którą oznakowaliśmy tablicami, więc bez pomocy jakby przewodnika można sobie przejść po tej ścieżce, poczytać o tym, co tutaj mamy w parku. Jak najbardziej zachęcamy i zapraszamy.
Dlaczego w ogóle edukacja ekologiczna jest tak ważna w dzisiejszym świecie?
Edukacja ekologiczna to już nie jest jakiś fanaberia, tylko to już jest konieczność. Po prostu żyjemy w globalnym świecie, gdzie coraz więcej problemów opiera się właśnie na pogarszającym się stanie środowiska. Zmniejsza nam się bioróżnorodność, giną gatunki roślin i zwierząt. Zmiana klimatu następuje. Te wszystkie problemy biorą się właśnie z naszego nieograniczonego wykorzystania środowiska. Nie zastanawiamy się nad tym, że mamy je tylko jedno i tak jak tutaj często powtarzamy dzieciom, że pożyczamy ziemię od naszych przodków i musimy ją oddać w takim niezmienionym stanie naszym następcom i tutaj staramy się do tego zachęcać. I w zasadzie edukacja ekologiczna stała się elementem edukacji w szkołach, nie tylko w szkołach podstawowych i średnich, ale również w wyższych. I nie można poprzestawać też na takiej edukacji podstawowej, należy edukować na różne sposoby i próbujemy to tutaj robić.
Jak można edukować starsze osoby?
Myślę, że starsze osoby wbrew pozorom są dobrze wyedukowane. Należy je tylko zachęcić do stosowania zasad ochrony środowiska w życiu codziennym. Jeśli chodzi o segregację odpadów, powiem szczerze, że osoby starsze z ankiet wynika, że deklarują bardzo często to, że chcą segregować odpady, tylko nie mają do tego warunków i takie warunki należy im stwarzać. W tej chwili weszła w życie nowa ustawa śmieciowa, tak zwana ustawa śmieciowa, która zobowiąże wszystkich obywateli każdej gminy, każdego miasta do płacenia tak zwanego podatku śmieciowego. I tutaj na pewno elementem takim edukacyjnym jest to, że każdy będzie płacił za wytworzone przez siebie odpady i każdy będzie zainteresowany, żeby tą opłatę zmniejszyć. Jeśli będzie segregował odpady, opłata będzie mniejsza. I tutaj myślę, że takie elementy, takie instrumenty finansowe, ekonomiczne starszych zachęcają częściej niż dzieci.
Czy Sieradz jest miastem, które dba o ekologię?
Tak, no Sieradz wyróżnia się, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, wyróżnia się, jeśli chodzi o pozyskiwanie środków na edukację ekologiczną, ale uważam, że inicjatywy, które są podejmowane w Sieradzu, wpływają na poprawę stanu środowiska w całym mieście. W tej chwili Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji zrealizowało piękny, duży projekt, powiększyło sieć kanalizacyjną. Mamy już gospodarkę odpadową, uważam, że na wyższym poziomie. Mamy Załatwioną sprawę wywozu odpadów. Bardzo długo to trwało, ale jest stacja przeładunkowa odpadów i bardzo się z tego cieszymy. Owszem, jest zawsze wiele do zrobienia, ale właśnie po to funkcjonują samorządy, żeby doskonalić, żeby pozyskiwać na to środki. Na szczęście na razie są środki na te cele i myślę, że wszystko jeszcze przed nami.
Który projekt najbardziej zapadł Pani w pamięć?
No, Centrum realizowało już trochę projektów. Oczywiście te pierwsze moje projekty były dla mnie takim dużym wyzwaniem, bo to były pierwsze kroki, jeśli chodzi o pozyskiwanie środków na te cele, ale myślę, że takim najbardziej twórczym, wymagającym takiego wkładu, takiej kreatywności jest ten ostatni projekt, który realizujemy w tej chwili do czerwca 2012. Jest to projekt właśnie ten medialny, kampania regionalna informacyjno-edukacyjna, która polega na tym, że właśnie realizujemy serial Rodzina Sieradzkich, realizujemy cykl audycji radiowych Dorosłych uczą dzieci, jak segregować śmieci. W każdą środę możemy i sobotę takich audycji w radiu posłuchać. Serial w każdą środę jest z kolei puszczany w lokalnej telewizji. Oprócz tego realizujemy ekoserwis w tygodniku 7 dni, co 2 tygodnie będą ukazywały się artykuły powiązane oczywiście tematycznie z audycjami i z odcinkami serialu. Oprócz tego na stronie naszego radia prowadzimy blog, w którym odpowiadamy na pytania internautów, osób, które są zainteresowane, co z odpadami począć. Nie tylko osób fizycznych, ale również przedsiębiorców, bo takich pytań mamy trochę. Każdy z przedsiębiorców może skorzystać z takiej możliwości, zadać pytanie i bezpłatnie taką odpowiedź uzyska. Oprócz tego serial jest również emitowany w telewizji internetowej, także na wielu polach działamy w tej chwili i rzeczywiście wymagało to od nas takiej większej kreatywności.
Kto może się zgłosić do Centrum Edukacji Ekologicznej?
Centrum świadczy usługi edukacji ekologicznej dla wszystkich chętnych. Tak naprawdę nie mamy tutaj podziału, czy to są dzieci, czy dorośli, czy to są dzieci z naszego miasta, czy spoza terenu miasta. Świadczymy takie usługi dla każdego chętnego. I powiem szczerze, że bardzo chętnie wszyscy uczestniczą, zwłaszcza w miesiącach wiosennych, letnich, kiedy te lekcje są prowadzone na zewnątrz, bo takie lekcje cieszą się wśród dzieci największym powodzeniem.
Rozmawiając z Panią, wyczuwam pasję.
Myślę, że tej pasji mi jeszcze nie zabraknie. Ja jestem z wykształcenia, zajmuję się ochroną środowiska. Jest to moja pasja chyba od dzieciństwa, bo idąc na takie studia myślałam o tym, żeby chronić środowisko, tak bardzo idealistycznie do tego podchodziłam, ale jestem przekonana, że za pomocą właśnie edukacji, edukowania społeczeństwa, oprócz tego instrumentów ekonomicznych, które powinny być niezbędne Będziemy szli w dobrym kierunku i wzorowali się na krajach chociażby nawet Europy Zachodniej, gdzie no nawet segregacja odpadów wygląda zupełnie inaczej niż u nas. U nas to jest kilka procent, tam jest no, odpowiednia ilość, zależy od kraju, ale przoduje tutaj Szwecja. Szwecja jest takim dla nas przykładem, gdzie naprawdę myślenie ekologiczne gości w każdym domu i myślę, że u nas prędzej czy później też się tak stanie.
Jakie plany ma Centrum Edukacji Ekologicznej na przyszłość?
I jeszcze w tym roku chcemy pozyskać środki na taki nasz nowy projekt, który będzie wiązał się z zakupem płaskodennej łodzi badawczej, na której będziemy prowadzić edukację ekologiczną wzdłuż brzegów rzeki Warty. Tak, proszę Państwa, będzie można zabrać kilkanaście osób na taką łódź z nauczycielem i tam pobierać próby wody, próby bentosu, czyli takich żyjątek wszystkich, które sobie w dnie funkcjonują. Dzieci zobaczą, jak rzeka Warta się samo oczyszcza, jak te procesy wyglądają. Myślę, że będzie to atrakcyjna forma nie tylko edukacji ekologicznej, ale również rozrywki dla pozostałych mieszkańców miasta, bo taką łódź będzie można wykorzystywać również po południu. Każdy będzie mógł wypożyczyć oczywiście za zapewnieniem zasad bezpieczeństwa na tej łodzi. Myślę, że wszystko przed nami, jeśli chodzi o pozyskiwanie środków, ale chcemy zwrócić uwagę na piękną rzekę Wartę, którą mamy tutaj właśnie w mieście i taki projekt nam to ułatwi.
Moim Państwa gościem była pani Barbara Rogozińska. Zapraszam Państwa do obejrzenia przedwiośnia nad brzegami Warty.